Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na BioFarmaKolin. W te chłodne popołudnie, czy tam chłodny wieczór chyba już w zasadzie. Owce prychają, im się nos zatyka pyłem z siana. Siedzę sobie na presie, czyszczę presę, tak z grubsza, co tam się da ręcami wywalić. Już pierwszy pokos w końcu mamy ogarnięty. W sensie nie, że tam jakieś perypetie mechaniczne były, bo tutaj naprawdę odpukać wszystko elegancko. Po prostu no, pogoda nie pozwalała w odpowiednio dobranym czasie zrobić tego pokosu, zbyt szybki ruch wykonałem. Także mamy to, nie wiem ile belek zrobiłem, bo mam w tej presie jest licznik skrochmalony i nie przełożyłem go z tamtej presy jeszcze. Co tam, grubasie? Ty się powinnaś kocić, ja ci przypominam, że to jest twoja ostatnia szansa. Jeśli teraz nie okocisz, nie będzie kurde, nie wiem, czterech naraz, to nie wiem. Znaczy wiem, kebab. <laughs> Ale masz jeszcze chwilę czasu. Ty byłaś dopuszczona razem z tymi trzema jarkami. Dzisiaj mi Agata przypomniała. Bo ja to o tobie zapomniałem. Ty razem z nimi wróciłaś do stada. Jakieś tam wymiączko ci się robi, widzę powoli, takie przedporodowe, ale zobaczymy. No oby. Bo będzie mi ciebie szkoda na kebab przerabiać, chociaż dużo tego by było, także wiesz, coś za coś. Także tak. Siano mamy zrobione. No i nie jest tego siana dużo. No rok się okazał, kurde, mokra wiosna, ładnie, wszyscy zadowoleni. Aczkolwiek cały czas była zimna ta wiosna. I tak jak wcześniej wspominałem, już na uprawach polowych rośliny nie lubią stać w zimnej wodzie, w zimnej ziemi, w zimnej, wilgotnej ziemi. No korzenie tego nie tolerują i nie rośnie to wszystko. Karłowacieje. Tam jest zaburzone już, zaburzona no, obieg powietrza i już to nie działa tak jak powinno. Niestety. Także z zimnych, z chłodnych wieczorów, zimnych, wilgotnych nocy nagle zrobiło się lato i się okazuje, że jest gorsza, drastyczniejsza, dramatyczniejsza susza jak w zeszłym roku. No ale każdy, kto ma kawałek gruntu gdziekolwiek, to doskonale sobie zdaje z tego sprawę. Tutaj mamy 2 hektary pastwisk dostępne dla owiec i widzicie, no one tutaj kupę zjadły i tam jakieś tam odrosty zjadają. Koniczynie w ogóle nie dają najmniejszych szans, zaraz przy samej ziemi upitalają. Tutaj pod nogami, o zobaczcie, Widzicie na środeczku? To jest koniczyna. I one chodzą po polu i szukają właśnie takich świeżych, zielonych odrostów. Trawy tutaj pozostawało dosyć dużo, fajnie, bo to się wszystko w większości przynajmniej, co tam wróble nie zjedzą, osypie i zasili po prostu bank nasion na tym polu. Tam 2 hektary się szykuje, widzicie, ładnie zielono. Tam jest skoszone w zeszłym tygodniu. Dzisiaj mamy poniedziałek, także zeszły poniedziałek było koszone i zobaczcie, jakie to jest, kurde, zieloniutkie już koniczyna. Zresztą tam zaraz podejdę, to wam pokażę. I tam, no tam nie jest zwinięta siano. To szału nie było. W zeszłym roku to naprawdę piękny pokos tam był. W tym roku nie. No jednak susza. Koniczyna ratuje sytuację. I tam chcemy zrobić kostkę, tak? Także no tutaj w tej materii jestem uzależniony od sąsiada, więc muszę czekać, aż on zrobi u siebie. Więc grzecznie czekam i kosteczkę tam sobie zrobimy z tych 2 hektarów. Tam dużo nie będzie, ale myślę, że na rok znowu nam wystarczy. Takie awaryjne gdzieś tam kosteczki siana są bardzo fajne i przydatne. Także tak się to ma. Ilość siana jest naprawdę niewielka w tym roku. W zeszłym roku ten pierwszy pokos był naprawdę przepotężny, mimo suszy. Na naturalnych łąkach, podmokłych terenach był fest. No w tym roku nawet tam zawiodło. Lucerna, a propos właśnie lucernę, to one tutaj zjadają. Lucerna też oczywiście dostała po dupie. Myślę, że w porównaniu do zeszłego roku maksymalnie 3 czwarte. 3 czwarte osiągnęła zeszłorocznego plonu. To w zasadzie po jakim czasie, bo to było, kurde, wszystko koszone później, bo wcześniej to nawet nie było opcji. Przez właśnie tę ciągłą wilgoć i zimno, tak? A plan był taki, że w tym roku, ale grubas, że w tym roku robimy taka niespodzianka, robimy siano. Nie siano kiszonkę, tylko siano. No gdzieś tam trzeba spróbować tego robić, nauczyć się i jakieś tam oszczędności po prostu zacząć w tym kierunku tworzyć, więc odpuściliśmy w tym roku folię, bo jest to drogie, zawsze było to najdroższe i po prostu, no tam się coś koci, czy mi się wydaje?
O, bo się chyba drapie. No, także odpuściliśmy sobie folię i robienie siano kiszonki. Przynajmniej na pierwszym pokosie. Drugi pokos też raczej będzie siano. Nie nastawiam się na 4 pokosy w tym roku lucerny w ogóle. A więc dostosuję koszenie lucerny do traw. I myślę o 3 pokosach właśnie. I trzeci pokos trawy i lucerny będziemy robić po prostu siano kiszonkę. No tak to rozwiążemy. Z tym, że cały pokos lucerny w tym roku, no i siana ile wejdzie, będzie szło pod dach. Będzie szło pod dach, także żeby to się po prostu jak najmniej marnowało. Takie drobne roszady. Całkiem fajnie wyszła ta lucerna. No niestety jest troszeczkę opóźniony <laughs> ten zbiór tej lucerny, ten pokos. Także ona jest nieco, że tak powiem, nieco może już przystara, zdrewniała, ale jak widzicie, owce buszują, przegryzają. Tutaj taka była połowa belki. Rano tutaj wywaliłem, zostawiłem presę do wieczora, żeby sobie tutaj obniuchały, obwąchały, oblizały. I tak mniej więcej zrobiły. I całkiem fajnie sobie z tym poradziły tutaj. Także spoko. Będzie git. Także takie zmiany. Gdzieś tych oszczędności trzeba troszeczkę poszukać. Że sam sznurek w tym roku. No różni się robienie siana z lucerny od siana z trawy dosyć znacznie. Przede wszystkim czasem przerzucania i tempem przerzucania. Tutaj jest bardzo powoli się to robi, żeby tych listków jak najmniej pogubić. Aczkolwiek nastawiony byłem na to, iż tych liści się nieco pogubi, ale nie myślałem, że będzie to zbliżone właśnie ilością do zgubionych listków przy robieniu sianokiszonki. Jednak przy sianokiszonce, wbrew pozorom, też się kupę tych liści gubi z lucerny. O, druga tura idzie na żarełko. Także tak, nie jest źle, dramatu nie ma, myślę, że będzie dobrze. Jakiś już tam zapas mamy zrobiony. Mamy z zeszłego roku duży zapas. W tym roku robimy też słomę. W zeszłym roku robiliśmy tylko tam, gdzie był lucernik. Lucernik świeżo zakładany, bo tam lucerna była jako wsiewka w roślinę ochronną, w owies, no ale owies został skoszony na zielono i zrobiona z niego słoma taka z ziarnem, co naprawdę fajnie wychodzi dla świń i dla owiec. Także super. Także tak. Nieco więcej tej lucerny mamy, no bo tam te 2,5 hektara tego nowego lucernika jest założonego, więc tutaj na plus. No zdecydowanie ratuje to dupę ilościowo. No i jakościowo myślę, że też, no bo jednak lucerna jest dużo sprytniejsza niż trawa. Także tak to wygląda. Ojejku. Presa troszeczkę niewygodna. Co tam się, synu, czaisz? Myślisz, że ja ci nie słyszałem? <laughs> Presa niewygodna przez te dziuby. Jak widzicie. Nowe listwy poszły. To tak przy okazji, jak już jestem tutaj. Nowe listewki poszły. Pod łańcuchy. Wygięte, docięte, wygięte i tak dalej, ale tu już widzę, że to nie jest to, co być powinno. Już jest bardzo mocno zjechane i to dobrze, jak do końca sezonu dojeździ tutaj. Szkoda łańcuchów, bo łańcuchy są z tej presy naprawdę bardzo fajne. Tutaj to samo jest bardzo, bardzo mocno wydarte. Także to aż niesamowite, jak to szybko się wydziera. Także chyba nawet dobrze siano kiszonki nie robiłem, bo tutaj jeszcze większy ciężar jest i jeszcze szybciej by się to wyślizgało. Także po sezonie trzeba będzie rozejrzeć się za tymi listwami polamidowymi, chyba dobrze wymawiam. No, a tak poza tym, no co, nowa podłoga, nowe łożyska i co się dało tylko nowego, to się wstawiło. Presa w tej chwili śmiga bezproblemowo. Naprawdę opór jest minimalny wszystkich łańcuchów, wałków, skrzynia się nie grzeje. Tak jak się grzała w zeszłym roku, tu cały ten, wszystko zostało przyłożone na tamtej presie zostały te śrubki jako sprzęgła, dwie są założone i cały sezon tutaj to ładnie, pięknie przerobiło, ani razu nie psztyknęło, nie ścięło sprzęgła. Także naprawdę super presa. Zdecydowanie, zdecydowanie lepiej to tutaj śmiga. No ale tam myślę, że to akurat bez znaczenia, bo gdybym tam też wymienił wszystkie łożyska, to też już ten opory toczenia by zupełnie inne.
Także tak, presa działa, jestem bardzo zadowolony. Wracając do owiec, no jesteśmy w trakcie wykotów wiosennych. Troszeczkę to się rozłazi, no ale nie ma dramatu. Jarek jest coraz więcej. Wczoraj się wieczorem jedna urodziła, dzisiaj rano jedna się urodziła i dzisiaj łapaliśmy, ze względu na to, że tam z sianem walczyłem kilka dni, to w zasadzie cały zeszły tydzień, od niedzieli do niedzieli. Równiutko. No to nie było czasu pozaganiać tych owiec i troszeczkę zbyt dużo się zrobiło młodzieży nieskontrolowanej, niespisanej, <laughs> niezakolczykowanej. I dzisiaj z Agatą żeśmy chyba z 3 godziny poświęcili na to, żeby tam podochodzić właśnie, pooddzielać matki, pooddzielać młode i potem właśnie dojść, czyje młode której matki jest. Także już jest to ogarnięte, wszystkie młode są pokolczykowane i fajno. Jarek jest, no kurde, nie powiem ile, bo nie wiem, ale baranków jest chyba tylko 3 sztuki. Jarek jest zdecydowana większość jak na chwilę obecną, także bardzo dobrze. Bardzo dobrze, bo jest popyt, że tak powiem. Prawdopodobnie to wszystko pójdzie do jednej osoby, może do dwóch. I co mnie bardzo cieszy. Także tak, kamerunki, no jeszcze się nie kocą, one troszeczkę później, ale to też zaraz powinny zacząć się kocić. Bez ekscesów, bez żadnych wypadków, wszystko koci się samo. W dalszym ciągu żadnych takich problemów nie było. Jedynie co, to z tymi bliźniaczkami od pierwiastki była tam ciekawa przypadłość, ale to już mamy ogarnięte, aczkolwiek no może nie tak, jakbyśmy do końca chcieli, ale o tym innym razem. No a tak wygląda ruń właśnie. Koniczyny, nostrzyka i lucerny. O, jedna roślina, druga roślina, trzecia roślina. Tutaj kolejna to jest akurat nostrzyk. Nie, to nie jest nostrzyk. A nie wiem co to. Nie. Lucerna, to lucerna jest. Tak, tu jest koniczynka, a tu jest lucerna. Dużo tego jest, tylko tutaj kompletnie tego nie widać. Trawy tylko żółte, podłoże okropnie, zobaczcie. Ale to wszędzie. Także tutaj jeszcze kilka dni posiedzą sobie. Myślę do niedzieli. I tak 2 tygodnie tutaj po skoszeniu od razu pójdą na całe te 2 hektary. I będzie fajnie. Tutaj jeden wałeczek zrobiłem taki próbny.
I zobaczcie, jak tutaj koniczyna. Trawa no, stoi, wiadomo, nie ma za bardzo z czego rosnąć, ale koniczyna po prostu robi robotę, pięknie zakrywa nam pole i jakoś tą masę zieloną nam tutaj buduje. Także owce wpadną, to no chwilę będą miały zajęcia. Myślę, że tutaj spokojnie na tym kawałku no będą siedziały na pewno do końca czerwca, gdzieś tam koło lipca. Jak tutaj, mam nadzieję, coś się zazieleni na świeżo, no to przejdą z powrotem tutaj na te 2 hektary. Tutaj nie wiem, czy będę tutaj siano robił, czy nic z tym już nie będę robił. Prawdopodobnie nic. Ani nie kosił będę niedojadów, tylko właśnie chcę zostawić. Ewentualnie jeszcze zastanawiałem się, żeby to chwastownikiem przejechać albo włóką zwykłą przylecieć siuntką, po to tylko, żeby te kłosy po prostu otrzepać z nasion, nie? I tylko o to chodzi. Właśnie, żeby otrzepać te kłosy dojrzałe. To jeszcze nie, tu jeszcze jest zielonka, ale tak jak tutaj, no to już powoli, powoli. O, widzicie? Jeszcze troszeczkę dojrzeją nasionka. Przelecieć po prostu, bo tak to będą ptaki to wyjadały. A jak to już dojrzeje, czy tam nawet nie dojrzeje, to sobie doschnie na ziemi i zasili. Zasili nam tutaj pięknie pole, tak jak tutaj było w zeszłym roku. Także całkiem fajnie. No, zobaczcie, taki pasek. Taka by była koniczyna, gdyby nie koszenie. <laughs> No ale tutaj stwierdziłem, że nie. Ze starego na stare nie będziemy wpuszczać, tylko wpuścimy po prostu na świeże. A tutaj zrobimy siano. Tu w zeszłym roku było robione siano kiszonka, więc w zasadzie chyba nasion nie miało możliwości się osypania. Teraz tutaj troszeczkę tam strawy, wiadomo, przy trzepaniu, przy zgrabianiu, przy spresowaniu nieco się otrzepie, zasili pastwisko i tak dalej, i tak dalej. Także takie coś. Także no tyle. Owce, widzicie, pojadły lucerny, już zacząłem im przeszkadzać, to sobie uciekły. No poza tym nic się nie dzieje nowego. Co to tutaj leży? Susza wszędzie okropna. O, łosety. Ciebie to widziałem już z daleka, że ty tam leżysz. A czy ty tam leżysz sama? Czy w towarzystwie po prostu? Pokaż no się, czarnulka.
Nie, nie, nie. Z młodą swoją, tak. O, pokażę wam fajne umaszczenie. To jest dzisiejsza nówka funkiel sztuka Jarka. I normalnie 100% dalmatyńczyk. Zobaczcie. <laughs> Piękne ma umaszczenie. Najmłodszy nabytek Jarka, 75% Dorpera. No i widzicie, taki ciapak. Matka cała czarna, także i tak jest postęp <laughs> genetyczny. <laughs> No dobra, to by było na tyle. Pozdrawiam, cześć.